Aleksander Fedoruk, Forbes Polska. Moim Państwa gościem jest pan Paweł Gancarz, marszałek województwa dolnośląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteśmy na konferencji Mikrokosmos Inwestycji, na drugiej edycji. W sumie 2024 rok to jest też taki rok symboliczny pewnego rodzaju, bo to też jest 35-lecie transformacji, 20-lecie członkostwa w Unii Europejskiej i tak z perspektywy dolnośląskiej, jakie były te ostatnie dekady dla regionu, dla waszej gospodarki, jakbyśmy mogli podsumować?
I kolejna w trzeciej dekadzie powódź na Dolnym Śląsku, na południu Dolnego Śląska, także jak mówimy o specyfice, to też te doświadczenia dolnośląskie mamy bardzo obszerne.
No niestety.
No, myślę, że rok zależy z jakiej perspektywy go ocenić, ale na pewno gospodarczej. Dolny Śląsk oprócz infrastrukturalnego to i gospodarcze serce Polski. To na pewno dynamiczny rozwój, na pewno mnóstwo inwestycji zagranicznych, to na pewno dynamiczny rozwój naszego regionu. No, taki był ten Dolny Śląsk. W wielu obszarach myślę, że jako Dolnoślązacy jesteśmy prekursorami. Widać to we wskaźnikach chociażby, stąd między innymi zaliczamy się do regionów bogatszych, bogatych. I tutaj też ten stopień dofinansowania przy projektach unijnych jest mniejszy niż w innych regionach trochę mniej zamożnych. Także jest w tym szereg trudności, ale też mamy sporo zaległości, które należy nadrobić.
Ale taki efekt synergii jest widoczny między taką równowagą między inwestycjami zagranicznymi, wzrostem znaczenia polskich firm, które tutaj się rozwijają i na które sektory gospodarki w tym momencie wystawiacie, region stawia, które się najmocniej rozwijają, najszybciej.
Ja myślę, że to, co powtarzają przedsiębiorcy i też to było efektem dyskusji w pierwszym panelu, to na pewno brakuje energii na Dolnym Śląsku, ale energii tej elektrycznej do produkcji, która jest zainstalowana. I myślę, że to powinien być jeden z obszarów do tego, żeby mocniej go może rozpoznać albo lepiej zorganizować. Ale na pewno nowe technologie w oparciu o potencjał wyższych uczelni. Na pewno ta twórczość i myślę odważne podchodzenie do przedsięwzięć przez naszych dolnośląskich przedsiębiorców, takie bez kompleksów, tych najbardziej skomplikowanych, najbardziej innowacyjnych w obszarze chociażby technologii kosmicznych, informatycznych, szeroko rozumianej sztucznej inteligencji i tego obszaru informatycznego, ale też wiele osób, z którymi mam kontakt w ostatnich tygodniach, jasno mówi, że naszą domeną powinna być biotechnologia i tu mamy gigantyczny potencjał. Nie sposób się z tym zgodzić. Myślę, że to To jest i może być jeszcze większy stopień naszego rozwoju, jeżeli skoncentrujemy się na tych obszarach, o których mówiłem. Warto by było na którymś się skupić bardziej i wyspecjalizować, ale nie wiem, czy to jest możliwe.
Mhm. A płaczecie po Intelu, czy tak naprawdę ta globalna decyzja jest szansą, żeby znaleźć innego inwestora?
My na Dolnym Śląsku nigdy nie płaczemy,
Mhm.
tylko mamy świadomość tego, że tak miało być i nic nie dzieje się bez przyczyny. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Na pewno byłoby ciekawym mieć taką inwestycję na swoim terenie swojego województwa. Na pewno rezonowałoby to na wiele obszarów właśnie tych, które wymieniłem wcześniej, ale jeżeli nie ma, myślę, że kolejne jeszcze ciekawsze przedsięwzięcia są przed nami i pewnie zlokalizują się w obrębie Środy Śląskiej czy w innych obszarach, o których rozmawialiśmy w panelu, czyli tym biedniejszym południu Dolnego Śląska. Myślę, że to jest idealna okazja do tego, żeby lokować inne inwestycje nie tylko w obrębie Wrocławia, stolicy regionu, ale też właśnie w tych dalej oddalonych na południe od Wrocławia miejscach, w tych gminach. Przypomnę, historycznie w każdej z tych gmin był jakiś zakład pracy między 500 a 1000 osób zatrudnionych i to swoistego rodzaju była taka oś rozwoju dla danego terenu. W ostatnim 30-leciu właśnie te dysproporcje wzrosły. Większość inwestycji tych dużych zagranicznych zlokalizowała się w okolicy Wrocławia, co w znaczącym stopniu niejako zniekształciło nam trochę województwo pod tym względem demograficznym, pod tym względem rozwojowym. Stąd myślę, że to jest też taki efekt uboczny tych ostatnich 30 lat.
Mhm. Taką bazą są też inwestycje infrastrukturalne, bo to jest jakby taki fundament. No jeżeli chodzi o system dróg, no to tak już domknie się za chwilę ten podstawowy prawdopodobnie. No chociaż A4 pewnie się musi rozbudować. Ale właśnie jakie inwestycje planujecie? No bo Koleje Dolnośląskie to jest wasza silna strona, no i lotnisko za chwilę też pójdzie do rozbudowy.
Jak mówimy o systemie drogowym, to to, co przed nami w perspektywie 3-5 lat, to jest budowa S8 w kierunku Kłodzka, budowa S5 w kierunku Wałbrzycha od Wrocławia, rozbudowa A4 i tutaj kluczowy temat, nad którym też pracowałem, pełniąc swoją funkcję w Ministerstwie Infrastruktury. To jest rozbudowa A4 i najistotniejszy element wokół Wrocławia, czyli czy w Nowym Śladzie, czy w Starym Śladzie. Jestem zwolennikiem Nowego Śladu i wiem, że takie prace trwają. Co do lotnisko, największa inwestycja, jeżeli chodzi o wrocławski port lotniczy, rozbudowa to się dzieje.
No i koleje dolnośląskie, rewitalizacja kolejnych połączeń kolejowych, modernizację torowisk przez polskie linie kolejowe. To ma miejsce, to się dzieje, chociażby kierunek i tu znowu to najbardziej doświadczony, ten najbardziej doświadczony teren naszego województwa, Stronie, Lądek. To jest modernizacja linii przez PLK do Kudowy, do Międzylesia. Z tamtej strony województwa będzie można dojechać koleją do Wrocławia w przeciągu półtorej godziny, godziny 40 minut. To jest bardzo dobry czas. To też uatrakcyjni nasz właśnie te słabsze regiony. I to się dzieje, ale też rozmawiamy na ostatnim kongresie samorządowym w ubiegły czwartek. Był panel poświęcony infrastrukturze. Rozmawialiśmy też o pojazdach autonomicznych i to jest przyszłość i takie pilotaże chcemy, żeby na Dolnym Śląsku powstały, czyli nie stajemy na kolejach dolnośląskich, które są naszym produktem eksportowym, ale szukamy też nowych, bardziej innowacyjnych rozwiązań.
Czekacie na KDP, w końcu na porządną linię do Warszawy, do innych miast, ale też połączenie chociażby z Pragą czy z Dreznem.
No, na pewno takim marzeniem i chętnie wtedy ja sam bym osobiście przesiadł się na kolej, jakby można było w niespełna 2 godziny dojechać koleją z Wrocławia do Warszawy. Od razu mówię, będę jeździł koleją. Bo dzisiaj ten transport kołowy jest prostszy i szybszy, może nie tańszy od kolejowego. Tak nie powinno być i tego połączenia brakuje takiego bezpośredniego z koleją dużych prędkości z Warszawą. Wierzę w to, że przez duży centralny port lotniczy. Nie ukrywam, że jestem zwolennikiem tego przedsięwzięcia i moim zdaniem koleje dużych prędkości, duże lotnisko obsługujące też towarową sferę naszego funkcjonowania jest potrzebne w Polsce i wierzę, że to powstanie.
Tak zaczęliśmy jeszcze, pan zaczął o tematyce powodziowej. No, 2024 rok no to kolejna klęska, która na was spadła. Już na jakim obecnie jesteście etapie? To są już prace dotyczące odbudowy, czy jeszcze szacunki obejmujące straty?
Czyli ja przypomnę, że samorząd województwa jest też jednym z pokrzywdzonych samorządów i myślę, że moglibyśmy się śmiało, patrząc pod względem strat, jakie ponieśliśmy, to jest około 600 milionów złotych w infrastrukturze drogowej przede wszystkim. Moglibyśmy ustawić się w kolejce z tymi najbardziej pokrzywdzonymi samorządami. No, moim zdaniem za tą pomoc dla mieszkańców, obywateli odpowiada i odbudowę infrastruktury odpowiada administracja rządowa, aczkolwiek tam, gdzie możemy, wspieramy Administrację rządową, Urząd Wojewódzki, pana wojewodę. No na dzisiaj trwa, jesteśmy nawet, czy myślę, te zalane, pokrzywdzone, poszkodowane obszary, gminy są na etapie wypłaty pomocy, różnego rodzaju zasiłków, tego wsparcia na odbudowę i to jest ten element. Jesteśmy, myślę, po etapie porządkowania, bo to są gigantyczne kwoty po kilkanaście, kilkadziesiąt milionów złotych, jakie poniosły te malutkie gminy na wywóz tylko odpadów z tych zalanych gospodarstw. No i myślę, mówiłem też to w pierwszym tygodniu po powodzi, a więc za dużo się nie pomyliłem. Na taką gruntowną odbudowę no, będziemy musieli poczekać do przyszłego roku i tego czasu było po prostu za mało, żeby przed zimą remontować połączenia drogowe, gminne, powiatowe, wojewódzkie. No nie byliśmy na to gotowi. Jednak podstawowa dokumentacja jest potrzebna, postępowanie przetargowe, nawet uproszczone, ale ono musi być zachowane. No i za chwilę mamy zimę, także w ciągu tego niespełna półtora miesiąca, 2 miesięcy nie dało się w jakimś znaczącym stopniu odbudować tej infrastruktury. Ważne jest, żeby oszacować straty, żeby dać wyraźny sygnał gminom, powiatom, województwu, na co będą środki i z jakich źródeł w przyszłym roku i żeby taką kompletną, dobrą odbudowę wystartować wraz z odejściem zimy, a ten czas wykorzystać jako czas dokumentacyjny, koncepcyjny, żeby nie odtwarzać czegoś, co racji bytu już nie ma, na przykład w takim terenie mocno zalewowym.
I tak tytułem już podsumowania o przyszłości jeszcze chwilkę porozmawiajmy. Na co chcecie postawić w tych 5, 10, 15 kolejnych latach, na które sektory gospodarki? Bardziej wspierać inwestorów zagranicznych, czy bardziej wspierać polskie firmy, czy to jakaś będzie równowaga, czy któryś sektor się wybije w przyszłości? Jaki będzie ten Dolny Śląsk w 2040 roku mniej więcej?
Ja mogę powiedzieć, jak ja mam podejście, bardzo gospodarskie i ja zawsze, tak jak przez ładnych kilka lat byłem wójtem gminy, to starałem się, żeby moja gmina była samowystarczalna, żeby była bezpieczna, to poprzez ochotnicze straże pożarne, poprzez służby. Żeby móc w razie jakiejkolwiek trudnej sytuacji globalnej samemu sobie poradzić. Wiem, że województwo to jest dużo większy obszar, ale tutaj ta infrastruktura jest niezbędna do tego, żebyśmy mogli tą równowagę rozwojową przywrócić Dolnemu Śląskowi, bo między innymi przez brak dróg, kolei, część, te 100 kilka gmin z południa Dolnego Śląska ucierpiała, bo nastąpiła taka naturalna migracja ludności i pozostawienie tych obszarów niewykorzystanych, które warto dzisiaj na nowo zagospodarować i tą równowagę gospodarczą odnaleźć. Czyli komunikacja, inwestycja w nowy szpital onkologiczny to jedna z największych, jak nie największa inwestycja tego typu na pewno na Dolnym Śląsku, a myślę, że też i w Polsce 1,5 miliarda złotych niemalże.
To są kwestie związane z wsparciem przedsiębiorców i taki prosty postulat, który się wysuwa i też w tym obszarze pracujemy, to jest kwestia taniej energii czy zarządzania tą energią w taki sposób, żeby ona była faktycznie tańsza dla działalności gospodarczych. To są kwestie środowiskowe, takie jak pomysł i może fizyczna realizacja przy dobrych wiatrach projektu związanego z zagospodarowaniem odpadów komunalnych, bo to jest problem na Dolnym Śląsku też od lat nierozwiązany. Także tych przykładów, obszary rolnicze, organizacje okorolnicze to jest też coś, co lubię i z czym byłem związany przez ostatnie lata. Także tych no, będziemy się starali w każdym obszarze, produkcja regionalna, to są rzeczy, które w zmieniającym się świecie wychodzą na pierwszy plan. Także w tych wszystkich obszarach na pewno będziemy aktywnie uczestniczyć i starać się jeszcze lepiej rozwijać w ten sposób Dolny Śląsk.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Paweł Gancarz, marszałek województwa dolnośląskiego. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję serdecznie.